Pick and Roll Junior, wydanie 10. jubileuszowe, Adam Greczyło.
Marcin Korpoleski.
Witamy. Tradycyjnie rozpoczynamy od rozgrywek ligowych, ale tym razem już na szczeblu centralnym juniorzy starsi zakończyli rywalizację w finale Mistrzostw Polski.
Tak, w Radomiu. Bardzo dobry turniej, stojący na wysokim poziomie. My się bardzo cieszymy, bo dwa zespoły pomorskie w fazie finałowej. Spodziewany zespół i jeden z faworytów Trefla Sopot. Drugi, może troszkę niespodzianka, ale jesteśmy bardzo dumni z zespołu SKS-u Starogard, który również awansował do fazy finałowej. I w tej fazie finałowej wstydu nam absolutnie nie przyniósł.
SKS po raz pierwszy bodaj od 13 lat w fazie centralnej, natomiast Trefl, można powiedzieć, tradycyjnie na pudle.
Tak jest. W zeszłym roku Trefl trzeci, GTK Gdynia piąte, w tym roku Trefl trzeci, SKS Starogard oczko niżej niż GTK, czyli na szóstym miejscu. Bardzo się cieszymy. Naprawdę zespół Trefla Sopot pokazał klasę szczególnie w meczu o brązowy medal, deklasując zespół jednego z faworytów mistrza, zespół z Poznania. Bardzo się cieszymy, bo również indywidualnie Paweł Dzierżak, Grzegorz Kulka w piątce All Stars to naprawdę duże osiągnięcie tych zawodników pomorskiej koszykówki. Natomiast także trzeba pamiętać, że Kacper Radwański z SKS-u Starogard, drugi strzelec finałów. Też duże osiągnięcie tego zawodnika.
Wracamy na pomorskie parkiety, u nas również działo się sporo.
Tak, działo się sporo, bardzo ważne mecze kadetek, kadetów i turniej barażowy juniorów, który tutaj szczególnie był ciekawym wydarzeniem, stojącym na bardzo wysokim poziomie. Spodziewany wynik, chyba w sumie faworyci MTS Basket Kwidzyn i Czarni Słupsk awansowali, ale nie było lekko. Świetne mecze grało Truso Elbląg. Bardzo dobrze też zaprezentował się zespół GTK Gdynia w turnieju barażowym.
To w turnieju juniorów, a jakie decydujące rozstrzygnięcia w lidze kadetek?
No, to był bardzo ważny tydzień dla rozgrywek kadetek. Najpierw w Gdyni mecz na szczycie, VBW GTK rewanżuje się Bryzie Kolbudy za porażkę w meczu wyjazdowym. Co ciekawe, GTK Gdynia wygrywa bardzo wysoko, mimo tego, że nie grała Dominika Skrocka. 18 punktów Natalii Ręk dla GTK i zwycięstwo 62-37. W tej sytuacji zespół Bryzy, by móc myśleć o Mistrzostwie Pomorza i Mistrzostwie Strefy Pomorskie Warmińsko-Mazurskie, musiał wygrać ostatni mecz na własnym parkiecie z KKS-em Olsztyn. Niestety podopieczne Magdaleny Szymkiewicz przegrały 78-81 po pasjonującym, obfitującym w zmiany prowadzenia meczu. W tym meczu dla gospodyń najwięcej punktów Oliwia Plener 25. Niestety koleżanki nie wsparły Oliwii. Górą zespół z Olsztyna i on wygrywa rozgrywki kadetek przed GTK Gdynia i Bryzą Kolbudy.
W Gdyni natomiast rozegrano spotkanie, które zdecydować miało o pierwszym miejscu w Lidze Kadetów 98. GTK Gdynia potykało się z jedynką Pelplin. Spotkanie również bardzo emocjonujące, wypełniona po brzegi hala Zespołu Sportowych Szkół Ogólnokształcących przy Władysława IV w Gdyni. Spotkanie, tak jak powiedziałem, bardzo emocjonujące, ciekawe, trzymające w napięciu w zasadzie do samego końca i zasłużone zwycięstwo Gdynian 65-54. Jakub Wantuch 21 punktów i Jakub Wantuch został królem strzelców Pomorskiej Ligi Kadetów 98. Posłuchajcie, jak cieszył się z tego wyróżnienia.
Jest to bardzo miłe wyróżnienie, ale nie byłoby możliwe, gdyby nie moi koledzy z drużyny. Bardzo im za to dziękuję, ponieważ dzięki im mogłem też to zdobyć.
Tym zwycięstwem GTK Gdynia zapewniło sobie pierwsze miejsce w Lidze Kadetów, zatem Gdynianie rywalizację na szczeblu centralnym rozpoczynają od półfinałów. W ćwierćfinałach zagra natomiast jedynka Pelplin, która zajęła drugie miejsce. Julian German snuje plany przed półfinałami. Posłuchajcie.
Naszym celem na ćwierćfinały i półfinały jest na pewno awans do finału, do dużego finału Mistrzostw Polski. No a później awans o jak najwyższe miejsca. Najlepiej by było, żebyśmy skończyli na podium, jak 2 lata temu w Koszalinie.
W hali stulecia Sopotu rozegrany został turniej finałowy kategorii Żaków chłopców rocznik 2002 i młodsi. Cztery najlepsze drużyny UKS 7 Sopot, GTK Gdynia, SKS Starogard Gdański i UKS De La Salle Gdańsk walczyły o pierwsze miejsce w tych rozgrywkach. Najlepsza, podobnie jak przed rokiem w tym roczniku, ekipa Siódemki Sopot podopieczni Tomasza Chwiałkowskiego w spotkaniu o pierwsze miejsce pokonali GTK Gdynia 32-30. Spotkanie równie emocjonujące i trzymające w napięciu do samego końca. Fragmenty tego spotkania możecie właśnie w tej chwili oglądać, a my zapraszamy na nasz profil na portalu YouTube, gdzie materiały z minionego weekendu się znajdują. Turniej barażowy juniorów, mecz GTK Gdynia 1 Pelplin oraz turniej finałowy Żaków. To wszystko znajdziecie na naszym portalu YouTube. Miniony weekend to także kadra 2000 chłopców, która udała się do Mińska na kolejny, ostatni już turniej sezonu zasadniczego Ligi Able. Jak poszło tej kadrze?
Wynik jak zwykle znakomity. Ta kadra staje się naszym takim sztandarowym zespołem na szczeblu rozgrywek ABLE. 4-1, 4 zwycięstwa, 1 porażka. Ta porażka zresztą po dogrywce w dramatycznych okolicznościach. W tej sytuacji zespół kończy sezon z dorobkiem 13 zwycięstw, 2 porażek. Zakwalifikowałby się więc samym wynikiem sportowym do superfinału.
Ten awans miał wcześniej, ponieważ ten gospodarzem superfinału jesteśmy my. Superfinał odbędzie się na początku maja w Człuchowie. Natomiast co do występu kadry, trzeba jeszcze pochwalić i Sebastiana Waldę, i Konrada Kolkę, którzy byli sztandarowymi, najlepszymi graczami tej kadry na turnieju w Mińsku.
W połowie kwietnia w gościnnych wnętrzach hotelu Radisson Blu w Gdańsku kolejna, trzecia już gala pomorskiej koszykówki.
Tak, po hotelu Sheraton i w zeszłym roku hotelu Radisson Blu. Znów wybraliśmy jako partnera hotel Radisson Blu. Tu będą wręczone pick and rolle seniorskie, pick and rolle juniorskie, basket partnery. Tu nominacje do kadry województwa pomorskiego otrzymają koszykarki i koszykarze.
Włodzimierz Machnikowski tradycyjnie zaprasza na galę oraz do głosowania na najlepszego koszykarza seniora.
O randze radiowych pick and rolli od kilku lat realizowanych wspólnie z Pomorskim Okręgowym Związkiem Koszykówki jest to, że spotykamy się w tak wyjątkowych miejscach jak gdański hotel Radisson. Zaczynaliśmy naszą zabawę w 2002 roku. Największe postaci pomorskich drużyn pojawiały się na pozycji liderów, laureatów. Pamiętam przed laty pod rękę udawali się w celu odebrania pick and rolla, a dokładniej dwóch trenerzy, Krzysztof Koziorowicz i Eugeniusz Kijewski. Przepustką do zwycięstwa w naszym plebiscycie były tytuły mistrzowskie. Teraz troszeczkę chudsze lata, ale kandydatów oczywiście nie brakuje, bo Adam Waczyński dokazuje w Tauron Basket Lidze, jest reprezentantem Polski. Nie brakuje także gwiazd drużyn w terenie. Energa Czarni Słupsk, pamiętajmy, Rederick Trice, myślę bardzo poważny kandydat do zwycięstwa także w tym roku. Jest Polpharma Starogard, jest tam Michael Hicks, chłopak, który przyjechał ze Stanów Zjednoczonych, zakochał się w Polsce, zakochał się w swojej Agnieszce, założył rodzinę i poniekąd jest Polakiem, siłą rzeczy walczy o triumf w naszym plebiscycie. Chciałbym także podkreślić tą współpracę naszą wspólną właśnie z wami, z Pomorskim Okręgowym Związkiem Koszykówki. Układa się to wszystko wspaniale. Jeśli chodzi o młodzież, tutaj ze szczególnym zainteresowaniem obserwujemy rozwój kariery Ani Jakubiuk. To złota medalistka Mistrzostw Polski w hali przyolimpijskiej, tej historycznej, która pamięta mecze Euroligi. Wygrał zespół, bardzo rozsądne przedsięwzięcie prezesa Mieczysława Krawczyka, Kolbucko-Gdyński pod szyldem Riviera Bryza. Ta drużyna stanęła na najwyższym stopniu podium, a Ania Jakubiuk została MVP tego turnieju. Przed laty etatowo triumfowały czasami na przemian świętej pamięci Małgorzata Dydek i Agnieszka Bibrzycka. Nie wątpię, że wkrótce przywrócimy także w tej dorosłej kategorii tytuł najlepszej koszykarki Pomorza i Ania Jakubiuk będzie tutaj, mamy nadzieję, naszą kolejną laureatką.
Na naszą galę zaprasza również dyrektor hotelu Radisson Blu w Gdańsku, który, jak się okazuje, ma również koszykarskie korzenie.
Panie dyrektorze, Sportowców, koszykarzy ze szczególnym uwzględnieniem gościcie przypadkowo, czy jednak gdzieś tam w strategii firmy ten sport odgrywa jakąś niezwyczajną rolę?
W hotelu nie dzieje się nic przez przypadek. To jest jakby, sportowcy są u nas po raz drugi, to my już to jakby traktujemy, że to będzie tradycją u nas, a jako że staramy się też wspierać sport, więc sportowcy są u nas.
Jakieś osobiste upodobania? Pytam o prywatę teraz.
Osobiste, ja generalnie siatkówka i koszykówka się interesuję, więc jak najbardziej koszykówka się wpisuje w moją strategię.
Ma pan swoich faworytów? Bo my tu mamy taki pomorski event związany z tym, że koszykówka pomorska to od Energa Czarnych Słupsk przez Asseco Gdynia, skończywszy w Trójmieście na Treflu Sopot i jeszcze wyjeżdżamy sobie okazjonalnie do Starogardu Gdańskiego. Pan komuś kibicuje w tej liczbie?
Jako że generalnie jestem ze Stargardu Szczecińskiego, generalnie kibicuję Spójni Stargard Szczeciński, ale generalnie bardzo lubię koszykówkę, więc nie chciałbym tutaj nikogo wyróżniać.
Ale to te tropy ze Stargardu Szczecińskiego także wiodą do Trójmiasta. Krzysztof Koziorowicz, obecnie pracujący w Szczecinie, był przecież trenerem naszego Trefla.
Jestem fanem pana Koziorowicza. Jako mały chłopak obserwowałem go jako rozgrywającego w Spójni Stargard właśnie i muszę powiedzieć, że mój ojciec uczył trochę grać w koszykówkę pana Koziorowicza, a ja podpatrywałem właśnie jego.
No i to tyle w 10. jubileuszowym wydaniu magazynu Pick and Roll Junior. My już dziękujemy. Adam Greczyło.
Marcin Korpolewski.
Do zobaczenia.